Ludziska, pokażcie, jak to cholerstwo działa! Zaraz mi babcina macica wypadnie, razem z jajnikami!
Ty, możesz wyjąć kluczyki ze stacyjki, proszę? Okej, dzięki. Dobra, słuchajcie mnie, ludziska. Jak już macie jebany znak na samochodzie, bierzcie sprzęcik, bierzcie darmowe jointy i rozjedźcie się po mieście.
Julian, co ty do kurwy mi tu odpierdalasz? Te wozy trzeba uszczelnić i wyposażyć tak samo jak ten pierwszy, bo kierowcy będą upizgani jak delfiny.
Ale musimy najpierw zarobić hajs, żeby potem wyposażyć wozy. Dobra, brać po dziesięć jointów i wisicie po pięćdziesiąt dolarów plus dwadzieścia pięć procent z każdej jazdy. Dobra, ludziska, chwytajcie lejce, ruchy na drogę!
Ciebie pojebało, uderzyło wam do łepetyn jak zwykle.
Wszystko dobrze, mordo. Zainwestujemy zarobioną kabonę w samochody i będzie dobrze. Zrozum, przecież to sukces.
O co kurna chodzi z tymi obrandowanymi samochodami? Mm-mm, jeszcze tego brakowało. A, co robią chłopcy? Sprzedajecie gotowe jointy znowu? To raczej nie jest legalne. Może mój pan Lejki ma rację.
A mówiłem, Randy.
A! Proszę pana! Znowu mnie pan straszy.
Randy, musisz wezwać policję.
Ale ja nie chcę. I nie chcę wdepnąć w gówno. Dogaduję się z chłopakami.
Ale łamią przepisy.
Co to kurna jest gandzier?
Ricky, dzięki Bozi.
Ricky, co ci się kurwa stało w oko?
Chłopcy, pojebane, ludzie się biją, żeby wejść do mojego wozu. Dostałem w oko i cios w pysk od jakiejś starej, wrednej cipy. Chyba mi złamała kość twarzową.
Chujowo, stary, ale to pewnie pojedynczy przypadek. I skołuj nam więcej jointów, Ricky.
Już nam się jointy skończyły?
Jasne, normalnie rozpierdalamy to miasto, nie?
Yo, Babs, tu T. Mamy poważną rozpierduchę zaraz przy włoskiej pizzerii. Kurwa mać, sykorze, weź przyślij jakąś pomoc, świrowi!
Nie, Babs, stary, proszę, musisz przysłać samochody, nie ogarniam! Tym skurwysynom odpierdolę się napizgać! Kurwa, ten chory pojeb złamał mi nos! Musicie przysłać samochody! Gdzie kierowcy?
Dobra, niech każdy, kto jest wolny, jedzie do włoskiej pizzerii, ale szybko.
Walić to! Tych ludzi normalnie pojebało! Jakiś zjeb przystawił mi giwerę do głowy! Odpadam!
Spokojnie, Margrit, to dlatego, że to nowość. Wszystko się uspokoi.
Baza, baza, baza. Jacob i ja możemy jechać do pizzerii, odbiór.
Super, chłopcy, bardzo dobrze.
Ta, rewelacja, Julian. Nie żeby Cory i Jacob mieli nasrane w pacynach, gdzie tam?
Nie mamy wyjścia. T wezwał pomoc.
Zrobiłem ci dużo skrętów, dziadziu.
Brawo, młody, bardzo dobrze. Skręcaj dalej, ten biznes aż wymiata. Kiedyś to wszystko będzie twoje, Momo. Stary, porządny, rodzinny interes.
Subcio, ale fajnie.
Baza, baza, Cory do bazy, to ja, ziomy. Jestem na miejscu, rozgoniłem to towarzycho, rozkminiłem temat bez odbioru.
Tak, stary, temat ogarnięty, rozwozimy klientów. O kurwa, ruchacze! To rura i powysadzaj klientów. Jaka rura autobusem? Orzesz, kurwa, nie mam jak stąd spierdolić!
Baza, baza,
Ziom, osaczyli nas, psiarnia jest wszędzie, ludzie mi z wozu odpadają i są ofiary. Chyba mogę jakoś wykantować psiarnię, no nie wiem, spróbuję spierdolić z miasta czy gdzie tam. Baza, dam wam znać, spadam. O kurwa, przejebane!
Cholera, co to dla nas oznacza, Julian?
Nic, chłopie, jest spoks. To tamci goście mają przejebane, nie my. Niech sami sobie radzą.
No cześć, serwusik. Wstać, gnoje, ani kroku!